89 FM. Akademickie Radio Centrum.
Centrum Politechniki Rzeszowskiej, a gościem Radia Centrum jest prodziekan do spraw kształcenia Wydziału Elektrotechniki i Informatyki, dr inżynier Witold Posiewała. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
A będziemy rozmawiać o Wydziale Elektrotechniki i Informatyki, o kierunkach, z jaką ofertą zwraca się wydział do młodej społeczności.
No, szanowni Państwo, zgodnie z nazwą wydziału, jest to Wydział Elektrotechniki i Informatyki, mamy kierunki powiązane z dyscyplinami właśnie informatyka i elektrotechnika. I tak, oferujemy 5 kierunków. Tak alfabetycznie można byłoby rozpocząć od kierunku automatyka i robotyka. To kierunek to bardzo nowoczesny, który staramy się rozwijać cały czas. Pamiętajmy o tym, że automatyka i robotyka obecnie przekształca się w taką dziedzinę, która zaczyna się bardzo mocno łączyć z informatyką, więc ta automatyka to jest taki kierunek trochę bardzo bliski kierunkowi informatyka. Jeszcze myślę, że warto wspomnieć, że wydział podniósł limit przyjęć na kierunek automatyka i robotyka. Zachęcamy bardzo serdecznie kandydatów, tym bardziej, że w nowym naborze będziecie Państwo mieli możliwość skorzystania z nowej ścieżki kształcenia, która na automatyce i robotyce występuje. Pojawiła się bowiem ścieżka o nazwie Automatyzacja systemów wytwarzania i intralogistyki. A oprócz tej tradycyjnej, która do tej pory występowała, czyli komputerowych systemów sterowania. Więc automatyka poszerzyła swoją ofertę. Pamiętajmy także, że jeżeli Państwo zdecydujecie się na ten kierunek, możecie kontynuować studia na tym kierunku na drugim stopniu. Oczywiście także, to już dotyczy wszystkich kierunków, dyscypliny reprezentowane przez te kierunki obecne są w szkole doktorskiej, a więc ci, którzy będą starali się poszerzać także swoją wiedzę i kształcić się w zakresie tutaj naukowym, no to oczywiście mogą także kontynuować. Drugim kierunkiem jest bardzo świeży kierunek, czyli elektromobilność, bowiem kierunek elektromobilność została wprowadzona na nasz wydział dopiero w tamtym roku. Wykonaliśmy już jeden nabór. Obecnie także Państwa zachęcamy do rekrutowania się na ten kierunek. Jest to bardzo nowoczesny, jak sama nazwa wskazuje, kierunek powiązany z silnie rozwijającą się dziś dziedziną gospodarki. Elektromobilność, no to można było powiedzieć w transporcie taka przyszłość, dlatego wydział starał się uzupełnić ofertę o właśnie te nowoczesne zagadnienia. Tutaj możecie Państwo dowiedzieć się bardzo szeroko na temat funkcjonowania systemów napędowych w układach, w pojazdach elektrycznych, hybrydowych, oczywiście także wszelkiego rodzaju zagadnienia związane z układami elektronicznymi występującymi w tych pojazdach, informatycznymi. To także obejmuje ten kierunek. Trzecim kierunkiem jest kierunek elektronika telekomunikacja. Elektronika telekomunikacja pozwala na kształcenie w trzech specjalnościach. To są elektroniczne systemy pomiarowe i diagnostyczne, telekomunikacja oraz urządzenia elektroniczne. No, jest to kierunek stricte skierowany do tych, którzy się bardzo interesują elektroniką, rozwojem systemów, układów elektronicznych i telekomunikacyjnych. Pamiętajmy także, że na elektronice telekomunikacji macie Państwo możliwość kontynuowania nauki na stopniu drugim, także na naszym wydziale. Czwartym kierunkiem to tradycyjna elektrotechnika. Ona, jak Państwo może zauważyliście, także przeżywa dość istotną modyfikację, może w zakresie wiedzy także, ale tutaj w zakresie zainteresowania kandydatów, ponieważ elektrotechnika daje możliwości, szerokie możliwości uprawnień związanych z zarządzaniem instalacjami elektrycznymi w budownictwie. To jest dość istotna, myślę, informacja. Jeżeli chodzi o elektrotechnikę, możecie Państwo wybrać trzy specjalności, to jest napędy elektryczne w energetyce, motoryzacji i lotnictwie, elektroenergetykę i trzecią przetwarzanie i użytkowanie energii elektrycznej. Podobnie jak w poprzednich kierunkach możecie Państwo kontynuować u nas później naukę na stopniu drugim, gdzie możecie wybrać odnawialne źródła energii bądź przetwarzanie energii elektrycznej. Ostatnim, piątym kierunkiem to bardzo popularny kierunek informatyka. Tutaj także chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że Wydział stara się jak w największym stopniu unowocześniać wiedzę i zagadnienia, które są poruszane w trakcie studiowania. Macie Państwo możliwość rozpoczęcia nauki na specjalnościach inżynieria systemów informatycznych, systemy i sieci komputerowe bądź informatyka w przedsiębiorstwie. Te wszystkie specjalności, te wszystkie ścieżki kształcenia w tym roku podlegały bardzo istotnym a właściwie unowocześnieniu. No, wszyscy, myślę, zdajemy sobie z tego sprawę, że ta dziedzina wiedzy bardzo szybko się zmienia. Z tego powodu wydział także musi tutaj nadążać za tym, co dzieje się wokół nas. I jeszcze jedna, myślę, ważna informacja dotycząca tego kierunku. Otóż na drugim stopniu wprowadziliśmy nową specjalność o nazwie cyberbezpieczeństwo i technologie chmurowe. No, w obecnej chwili to oczywiście zagadnienie bardzo istotne i myślę, że po ukończeniu tego kierunku będziecie Państwo mieli na pewno ułatwiony start w życie zawodowe.
Jeśli chodzi o specjalności, po którym semestrze się obiera te specjalności?
Pamiętajmy, że studia pierwszego stopnia to 7 semestrów, czyli 3,5 roku. Pierwsze 2 lata, czyli pierwsze 4 semestry są realizowane we wspólnej ścieżce, natomiast od piątego semestru studenci już realizują zajęcia w wybranych przez siebie ścieżkach. Czyli to są specjalizowane już 3 ostatnie semestry. Natomiast na studiach drugiego stopnia to troszeczkę inaczej wygląda, bo kształcenie rozpoczyna się już na specjalności od samego początku, czyli od pierwszego semestru. Przypomnę, studia drugiego stopnia trwają 1,5 roku, czyli 3 semestry.
Parę słów o toku studiów. To są wykłady, ćwiczenia, laboratoria,
Tak, oczywiście wydział jak i cała Politechnika to przecież kształcenie techniczne, a więc my musimy dostosowywać także formy kształcenia do wymagań związanych z tymi dyscyplinami.
egzaminy, <laughs> kolokwia.
I oczywiście realizujemy zajęcia wykładowe, ćwiczeniowe, laboratoryjne i projektowe. To oczywiście realizowane jest w odpowiednio dobranych wielkościowo grupach studentów, tak aby zagadnienia te bardzo istotne moim zdaniem dla inżyniera czy magistra inżyniera z naszych dyscyplin mogło być dobrze przekazywane i dobrze wyćwiczone, bo dlatego grupy laboratoryjne i projektowe są bardzo mało liczne.
Panie dziekanie, teraz rzecz ważna, perspektywy zatrudnienia. Jaka jest realna szansa na zatrudnienie po kierunkach, które oferujecie?
No, my możemy się cieszyć chyba tylko z tego, że te kierunki, które my oferujemy, mają wysokie zainteresowanie firm, nie tylko Podkarpacia, ale także i z całej Polski. Wczoraj odbyła się Rada Gospodarcza, na której przedstawiciele wydziału prezentują dla środowiska przemysłowego Podkarpacia informacje o kształceniu, o nowościach. My staramy się podczas Rady Gospodarczej wypytywać przedstawicieli firm o to, czego oczekują od nas. I wczoraj dyskutowaliśmy właśnie na ten temat, na temat tego, jakie możliwości mają nasi absolwenci. No i oczywiście tutaj wiele, wiele informacji uzyskaliśmy także o tym, czego pracodawcy oczekują. To ma także takie sprzężenie zwrotne, że pracodawcy chętnie zatrudniają naszych absolwentów, no bo między innymi dlatego, że także jesteśmy z nimi w stałym kontakcie.
O zasadach rekrutacji, który tu kierunek cieszy się największą popularnością, jakie są limity miejsc, jakie oceny są brane pod uwagę?
Tak, no właściwie jeżeli chodzi o rekrutację na wszystkie nasze kierunki, to te same przedmioty są wymagane na każdym z kierunków. Oczywiście bardzo istotna jest matematyka, fizyka, dodatkowo także język obcy. Tutaj chciałbym zwrócić na to uwagę, że wydział, tak jak mówiłem, podniósł limity w obecnej rekrutacji na dwa kierunki, na automatykę, przepraszam, nawet na trzy kierunki, na automatykę, elektrotechnikę oraz na informatykę. I obecnie liczba kandydatów, których możemy przyjąć na informatykę, wynosi 150, na elektrotechnikę 90, na elektronikę telekomunikację 90, na automatykę i robotykę 75, na elektromobilność 45. Zachęcamy. My to oczywiście realizujemy centralnie przez Międzywydziałową Komisję Rekrutacyjną przyjęcia na nasze kierunki i tak jak i dla innych kierunków rekrutacja otwiera się 1 czerwca.
Gdyby ktoś chciał się dowiedzieć czegoś więcej o kierunkach, gdzieś doczytać.
Informacje. My właśnie zmodyfikowaliśmy także treści takie krótkie, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że podczas wyboru kierunku trzeba najpierw starać się w wielu miejscach sięgać o z jednej strony wiedzę o tym, czym jest kierunek, ale także jej opinię. No, na stronach rekrutacyjnych znajdują się informacje o kierunkach, także Politechnika wydaje informatory, które mogą także przybliżyć wiedzę o tym, co na danym kierunku jest realizowane. Zresztą chciałbym zwrócić na to uwagę kandydatom, że taką bardzo obszerną bazę wiedzy o naszych kierunkach można odnaleźć na stronie wydziału wiprz.edu.pl. Tam w dziale studenci, plany studiów możecie Państwo sobie w szczegółach dotyczących nawet wszystkich zajęć wykładowych poglądać treści kształcenia, efekty kształcenia, można pooglądać różnice pomiędzy ścieżkami kształcenia.
Zachęcam oczywiście także do pogłębionej analizy tych możliwości studiowania na naszym wydziale.
Panie dziekanie, dostałem się, super, jestem żądny wiedzy, chciałbym coś więcej. Działają koła naukowe, prawda?
Tak. Mamy liczną grupę kół naukowych działających na naszym wydziale. Oczywiście jak to zwykle w życiu jest, część jest bardzo aktywna, część jest trochę mniej aktywna. Ale chciałbym tutaj powiedzieć, że to od państwa tak naprawdę, przyszłych naszych studentów mocno będzie zależało, jak te koła będą działały. Na razie funkcjonują bardzo dobrze, mają swoje także osiągnięcia. Chciałbym powiedzieć, że wszystkie kierunki reprezentowane przez wydział także mają swoje odzwierciedlenie w kołach naukowych, a więc są koła naukowe powiązane z informatyką, elektroniką, elektrotechniką. Każdy, kto będzie chciał aktywniej działać, kto będzie chciał się samodzielnie jeszcze dodatkowo rozwijać, oczywiście także korzystając z pomocy pracowników, może w ramach kół naukowych swoje pasje realizować.
Jakieś osiągnięcia? Może pan podać przykłady, co tam <laughs> stworzyli studenci?
No tak, oczywiście nasi studenci działają wspólnie z innymi kołami naukowymi także i tutaj chciałbym przypomnieć o tym sukcesie dotyczącym łazika marsjańskiego. To też nasi studenci w tym uczestniczyli. Studenci także uczestniczyli w realizacji projektu związanego z pojazdem, bolidem, tak? Natomiast jeszcze chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że bardzo aktywnym kołem jest z kolei koło powiązane z kierunkiem automatyka i robotyka, bowiem koło Robo ma, co roku organizuje konkursy i to już można powiedzieć na poziomie międzynarodowym, w którym fascynaci robotów mogą ze sobą rywalizować i zdobywać laury przez właśnie uczestniczenie w konkursie robotów.
To teraz o współpracy zagranicznej. Czy studenci wyjeżdżają? Są jakieś wymiany na waszym wydziale?
Tak.
Erasmus?
Tak, no oczywiście nasi studenci mogą wyjeżdżać za granicę, studiować jeden bądź dwa semestry w programie Erasmus+. Ten program oczywiście dotyczy studentów, którzy są chętni na takie wyjazdy. My staramy się w jak najszerszym stopniu ułatwiać studentom wyjazdy na takie międzynarodowe wojaże, bowiem zdaję sobie z tego sprawę, że taki kontakt ze światem, z wieloma miejscami w Europie w szczególności jest dla absolwenta bardzo istotny. A więc staramy się umożliwić w łatwy sposób zaliczenie semestru także dla studentów, którzy realizują w programie Erasmus studia na innej uczelni w innym kraju.
Panie dziekanie, jakie by pan dał rady dla tych młodych przyszłych studentów?
No ja myślę, że chyba najistotniejsze jest stwierdzenie, żeby trzymać się swojej pasji, bo chyba to jest w życiu najważniejsze. Ważnym jest moim zdaniem wybór tego kierunku studiów. No i mi się wydaje, że kierunek powinien być dopasowany do tej pasji, bo w przyszłości trzeba będzie pracować, prawda? No a znacznie lepiej pracuje się, lepiej się żyje, jeżeli się realizuje w tym, w czym się dobrze czuje, prawda? No dlatego uważam, że proszę nie rezygnować, proszę starać się o dobry kierunek studiów, a ja myślę, że oferta naszego wydziału jest no, dostosowana do współczesności dość dobrze i da Państwu możliwość studiowania ciekawie, w ciekawej grupie studentów i pracowników na naszym wydziale.
No właśnie miałem zapytać o ten taki atut, co jest największym atutem Wydziału Elektrotechniki i Informatyki.
Ja myślę, że właśnie pracownicy oczywiście i studenci, no bo no, ja jako prodziekan do spraw kształcenia mam kontakt zarówno z pracownikami, jak i studentami. No widzę, że no tutaj interakcja pomiędzy pracownikiem a studentem jest na naszym wydziale naprawdę na dobrym poziomie. No, bardzo sporadycznie zdarzają się jakieś konflikty, a zresztą jeżeli są takie konflikty, to są naprawdę na wydziale szybko rozwiązywane. Ten zespół wydziałowy, można byłoby tak powiedzieć, no jest po prostu taką zgraną grupą ludzi, którzy wiedzą, że bardzo istotne jest z jednej strony rozwijanie swojej wiedzy i jak najszybsze przekazywanie tej wiedzy państwu. Dziękuję bardzo i zapraszam.
89 FM. Akademickie Radio Centrum.